Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim kanale. W sumie dobry wieczór, no ale cóż, witam Was podczas czwartkowej renowacji. Dzisiejszy apartament jest przeznaczony dla samotnego ojca z dwójką małych pasożytów, aż serce się raduje. No słuchajcie, bo tak czasami w życiu bywa, że to facet zostaje z dziećmi, a niekoniecznie kobieta. Chociaż u nas to tak się bardzo utarło, że matka najczęściej zostaje i przez sąd, i ogólnie tak społecznie, jakoś tak bardziej jej zrzucają dzieci na głowę. No ale słuchajcie, różnie w życiu bywa. Tak też było tutaj. Pokrótce o apartamencie. Miał wyglądać jak typowy apartament dotknięty bardziej męską ręką, bo kobiety są bardzo emocjonalne i też emocjonalnie często podchodzą do wyborów nawet szafek kuchennych, a u faceta to jest w pewnym stopniu przydatne, nieprzydatne. Druga sprawa, czy pasuje, czy nie pasuje, ale najczęściej przydatne, nieprzydatne. Więc tak trochę podeszłam do tego apartamentu. No, to tyle. A dlaczego tylko tyle i albo aż tyle? Ponieważ jestem świeżo po live'ie. Live'ie, gdzie była pokazana rozgrywka w wiejskiej sielance i powiem Wam, że się naprawdę fajnie zapowiada. Naprawdę tak bardzo, bardzo fajnie. Dostaniemy kilka nowych parceli, w ogóle nowy świat, nie? Albo 13, albo 12 parceli, patrzcie, no. Teraz nie pamiętam. Ale no już tam zauważyłam, że trochę mogliby więcej ich wcisnąć. Mogliby jednak trochę więcej tych parceli dać. No, może to jest kwestia taka, że Newcrest ma ich bardzo dużo i one są bardzo ładne i fajnie zrobione i jakoś tak... No i Wierzbowa Zatoczka ma ich też bardzo dużo i Oaza, no trochę nas po macoszemu tak potraktowali. No ale słuchajcie, będzie sałata, będzie bakłażan i wreszcie wielkie, mięsiste dynie. Zastanawiam się, czy to będzie działało z tym dodatkiem akcesoriów, właśnie gdzie można było dynie robić na Halloween. No zobaczymy. Również dojdzie parę fajnych rzeczy w darmowej aktualizacji. Tak, dojdzie kalendarz do darmowej aktualizacji do podstawki, co jest bardzo, bardzo fajne. No i co? No dojdą oczywiście jakieś tam festiwale, przede wszystkim konkursy na największe warzywo bądź owoc, tam na bodajże włóczkę z lamy. Włóczkę. Runo? Runo z lamy? No wiecie, no nitki z lamy. No takie coś, co potem wykorzystują. No i haftowanie, i króliczki, i o matko, czego tam nie pokazywali, i ptaszki. I wychodzi na to, że ptaszki na przykład będą pomagać z owadami na roślinności. Co jest fajne, słuchajcie, bo owady na roślinności, plus jeszcze króliki będą wyjadać chwasty, plus wreszcie dzieciaki będą coś pomagać w domu. No rewelacja. Widzicie, moja przyszła niedoszła teściowa powiedziała, że w sumie dziecko przestało być potrzebne od momentu, kiedy powstał pilot do telewizora. I to jest taki w sumie moment, bo w Simsach dzieciaki wreszcie będą mogły pomagać w kuchni, co też będzie w darmowej aktualizacji.
Strasznie się tym jaram, tym bardziej, że w wyzwaniach pokoleniowych zaczęłam się bawić właśnie w bycie matką i tak dalej. I dzieciaki się pojawiają i będą się pojawiać. No i jakby nie patrzeć, trochę tak głupio było, że sim dorosły stoi w kuchni, miesza w garach, a młody się patrzy i na tym koniec. Jak ja byłam <laughs> młodym, że tak powiem, młodym cielakiem, no to chcąc nie chcąc, musiałam mamie pomagać w kuchni. Owszem, najczęściej ta pomoc kończyła się po 15 minutach, bo moja mama zawsze lubiła mieć po swojemu <laughs> zrobione, a dziecko trochę w tym przeszkadzało. No ale słuchajcie, bardzo się starałam, bardzo, naprawdę, z całym serduszkiem moim. No to słuchaj, co tam jeszcze było ciekawego? O, tęczowe krowy, właśnie, będą tęczowe krowy i w ogóle te barwniki i nawozy. Czego tam nie będzie? No i będzie bardzo przyjemna pani burmistrz. Oczywiście będą takie spersonalizowane NPC, tak jak na przykład Morgan Ember w Realm of Magic, czy też Święty Mikołaj, czy też właśnie króliczek, kwiatkowy króliczek, które jak się dołoży do rodziny z jakiegoś tam powodu, najczęściej pewnie przez MCC lub też jakiegoś innego całkowicie powodu, to zostaną zastąpione przez kolejne specjalne NPC. Powiem wam, że fajnie, cieszę się. No bo oczywiście będzie pani Agnes. Tak, pani Agnes. Serce się raduje. No i słuchajcie, rzecz, która najbardziej mi się spodobała, ale taka naprawdę najbardziej, najbardziej, to możliwość, że gotuje się za zero kasy. Serio. Czyli jak wyhodujemy własne truskawki, jajeczka, sałatę, właśnie bakłażany i tak dalej, i tak dalej, będzie możliwość gotowania typowo ekologicznie, bo z własnego chowu. Przepraszam za ten hałas, kot dorwał zabawkę szeleszczącą, bo oczywiście to jest najlepszy teraz moment. Więc dużo takich fajnych elementów. No, część właśnie fajnie, że dojdzie do podstawowej wersji gry. No jestem ciekawa, ponieważ na przykład lamy przeganiają lisy. A jeżeli ma się psy i koty, to ciekawe, czy psy też będą przeganiały lisy. Bo wiecie, tak trochę smutno, ponieważ lisy, to jest logiczne, zjadają króliki, więc jak jakiś dorwie królisia, no to za dużo z niego nie zostaje, a potem jest depresja w rodzinie i smutek i niebieski, niebieski ten nastrójnik. No, życie. No się nic nie poradzi. No ale słuchajcie, będzie sporo tych takich małych pasztetów latających po okolicy. No fantastycznie, mi się to bardzo podoba, tym bardziej, że będzie można ich poubierać. Właśnie te ptaszki, to wszystko. Ptaszki będzie można nawiązywać taką mniej więcej relację i znajomość tak jak z pszczołami. No, co też jest fajne. No, a jeszcze jedno, co było, co fantastyczne i mi się bardzo podobało. Otóż zły, wściekły kurczak. Słuchajcie, grając w różne gry, choćby Skyrim, no nie oszukujmy się, Tak, kurczak. Ostatnio jestem na etapie próby przejścia wreszcie po x czasie Assassin's Creed Odyssey i powiem wam, że najbardziej mnie denerwują atakujące kurczaki. Serio, nie ma nic bardziej denerwującego. No zobaczymy, jak to będzie w Simsach. No oczywiście te kurczaki, lamy... No miałam trochę nadzieję, że te lamy będą tak jak konie w trójce i troszeczkę inaczej do nich podejdą, no ale jednak będzie ta królicza nora, gdzie się kupuje lamę, krówkę, lamę czy krówkę i można tam robić uchu. Można by było to zrobić jako zagroda i samemu budować domek, no ale słuchajcie, czego IE nie zrobi, to dorobią moderatorzy, co już dawno temu udowodnili. Zresztą tak się zastanawiam, że w sumie dajcie znać po tym obejrzeniu live'a, oczywiście link się jak najbardziej pojawi w dole. Dajcie mi znać ci, co mają moda na farmę kontra ten live. Jestem bardzo ciekawa waszych opinii. Czy sądzicie, że jednak dodatek będzie lepszy, czy będzie lepszy mod? No jestem bardzo ciekawa. No, zapowiada się fajnie. Słuchajcie, takie starcie twórców modów kontra IE. No może IE zacznie się uczyć, żeby jak coś moderzy zaczynają wymyślać, no to trzeba trochę bardziej tyłek spiąć. No kto wie. Ja jestem w każdym bądź razie na tak, bardzo jestem na tak. Zresztą no, oni mogą brokatową kupę zapakować w pudełko z napisem The Sims, a ja pewnie to kupię. No ale to już jest kwestia taka, że no, niektórych ludzi nie trzeba po prostu dżusować. Sami się dżusują. No to co, słuchajcie, zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania. Bardzo mi miło, słuchajcie, zbliżamy się do 250 subów, gdzie mam nadzieję, że będzie tak najszybciej, bo chcę zrobić konkurs, bardzo chcę. No to co? Słyszymy się w Kazbocie. Buziaki, pa pa.